Witam w pierwszym odcinku openingu. To będzie nowa seria openingi kart Pokemonów. Proszę bardzo. Będzie dzisiaj taki oto paczusia 10 kart i jeszcze takie coś. To jest z żetonem do gry. Tutaj ewolucję, wszystkie Totodile, proszę bardzo. Zaczniemy od tego. Robię to głównie dla zysku. Mordę mam w połowie sparaliżowaną, bo byłem u dentysty, więc może mnie dziwnie słychać. Wyglądam tak. A, nie mogę chyba obrócić w trakcie. No niestety. No to będzie... Zaczniemy od tego gówna. Kosztowało mnie to 22 zł, więc niemały pieniądz. Godzina roboty na budowie. No, ponad. No i dobra, zobaczymy. Tak, zaczynamy z tyłu. Mamy kartkę, że mogę chyba sobie te karty, co dropnęły mi, mogę sobie ten. No ale to i tak kod użyję, więc mogę wam pokazać, kurwa śmiecie złodziejskie. Dobrze. I zaczniemy. Myk. No, jest ten... Jak on ma ten... Ashawat to się czyta, czy jakoś tak? No, jakieś gówno. Ten Skyter. <laughs> Będę czytał. No, bo nie będę czytał. Jeleń. Jakieś gówno. Później spróbuję zrobić w montażu. Cenę podam, bo tutaj wszystko kosztuje na tym świecie, a my liczymy na zarobek. No te hot-hoty jakieś, kurwa, tego to nie znam, to chyba z nowszych. Uuu. Uuu. Proszę, co ja tutaj widzę? Nie dość, że błyszczy, to jeszcze legendarny Pokémon. Ja pierdolę. Kurwa, wydaje się, jakbym mógł zarobić tutaj. Nie powiem. No tutaj te takie podstawowe karty. Proszę ja ciebie. No ale kurwa, to może, no, może coś z tego być, panowie i panie. Dobra, jedziemy dalej. Tu mamy tą następną paczusię. Tu mamy no wszystkie te ewolucje tego Totodile'a. Każdy inaczej narysowany, to ładne. To jest nawet lekko holo, też fajnie. No i dobra, i tak, pierwsza karta, no to już taka już dropnęła, to jest pierwsza powtórka. Kurwa, kleszcz jakiś. No i kolejna powtórka, jebane jelenie. No jakieś kolejne kurwa gówno. No kolejna powtórka. Znowu kurwa jeleń. Nie, to ewolucja jelenia. Nawet nie wiedziałem, że ma. Może w tych nowszych wersjach.
Tego ptasiora też nie kojarzę. No i ten już mniej oddał. Chyba że nie wiem, jak ci te karty właśnie tych trenerów, jak to kosztuje. No i to jeszcze Pokemon Duch. Tutaj to. No i kolejny kozik. No to... Witam. Tak jak mówiłem, będziemy tutaj sprawdzać teraz koszty tych kart. Będzie tylko tych kilku najdroższych moim zdaniem. No i mamy tu tą dialgę, co mówiłem. <clears throat> No to tak, tu jest napisane 15 dolców, ale tak patrzyłem na innych stronkach, to głównie ceny tak w okolicach 10. No ale to widać, nawet za półtora można było pierdolić, no ale tu i ludzie jeszcze wczoraj nawet kupowali, bo wyżej niż dyszka, więc już sama ta jedna karta nam zwróciła tak naprawdę, ile teraz dolar chodzi, to nawet nie wiem. No ale very nice się zwróciło chujostwo. Tak, następna karta jaka jest, to mamy te Keldeo Kildo i kosztuje to już półtora. No ale no ktoś to kupuje raz na miesiąc. No nawet częściej. No więc można takie coś też opierdolić. Dropnął ten jeleń jebany, jego ewolucja to też półtora. Też nawet ludzie kupują. Nie wiem, kurwa, kto takiego jelenia kupuje. No ale muszę wam powiedzieć. I to są ostatnie karty, które były nawet coś tam kosztowały z tamtego openingu pierwszego. Ale przeszukałem starą szafkę i od 2010 roku czekała tam na mnie taka oto karta, którą można opierdolić za tyle siana. Zobaczcie, kurwa. Za 16, no tak jakiś baran, ale tu za 68, za stówę, kurwa, za 35. To kurwa, potężne sumy. Można to opierdolić, tą kartę. Ja pierdolę i to czekało na mnie w jakimś brudnym kartonie, kurwa, po butach. No i no jestem bogaty, no będą następne openingi, już się opłaca. Jeszcze spróbuję na innej stronie. O, to chyba to jest. Spróbuję jeszcze tu. No właśnie, kurwa. No tutaj spadło, no ale to i tak, to takie kurwa potężne pieniądze. Połowa z was takiego czegoś na oczy nigdy nie widziała. Takie kurwa sumy. Jeszcze w papierku takim jednym. Nawet mi was nie żal. Więc już idą do mnie kolejne paczusie. Jedziemy z tym gównem. No i dziękuję bardzo. I pozdrawiam.